Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie w grze Shapez, czyli grze o tworzeniu i optymalizacji linii produkcyjnych. Teraz właśnie znajduję się w grze. Tak, to linia produkcyjna i główny budynek, ale może przejdę do nowej gry, bo tutaj <laughs> sam nie wiem właściwie, co się dzieje. Dobra, jestem w nowej grze. Gra polega na tym, że należy do głównego budynku dostarczać określony tutaj surowiec. I w przeciwieństwie do innych gier nie mamy żadnych ograniczeń. Czyli to jest gra, która jakby upraszcza. Tak, tutaj mamy tylko i wyłącznie linię produkcyjną. Nie musimy zbierać surowców, nie możemy ich magazynować. Ale do budowania nie potrzebujemy też niczego. Po prostu stawiamy budynki. I budujemy taśmociągi. Gra polega na tym, żeby jak najszybciej zrealizować zapotrzebowanie wyrażone tutaj. Dodatkowo oprócz tych kształtów możemy zbierać tutaj ulepszenia, czyli zbierzemy te kształty, ulepszamy na przykład. Tutaj ulepszamy na przykład szybkość. O, następny poziom, dobra. Szybkość naszego taśmociągu. Szybciej się poruszał. A za każdym razem, kiedy dostarczymy odpowiednią liczbę surowca, czy półproduktu, produktu, to dostajemy dostęp do nowych możliwości. Na przykład w tym przypadku musimy zrobić połówki. Dobra, poburzymy, poburzymy, poburzymy. Z tego to widzę połówki tylko jednej. Dobra. <laughs> Nie tak. Współpracuj ze mną. Dobra. Tą połówkę tą. Więc jedną do kosza. Czyli i to, i to. Zbieramy. Więc ta gra jakby wynosi tworzenie na inny poziom. No bo na przykład mamy grę takie jak Factorio, które mają podobne założenie, albo Satisfactory, który oprócz tworzenia linii produkcyjnych wytwarzamy także surowce, które zużywamy. Tutaj nie, to nie składujemy niczego, nie zużywamy. Nasz główny budynek przyjmie wszystko, nawet surowiec, którego nie możemy, to jest nie nam niczego potrzebny. No dobra, kolejny poziom. Gra ma uproszczoną oprawę i jest pozbawiona wszystkich elementów, które nie są bezpośrednio produkcją lub optymalizacją tej produkcji. Bardzo szybko potrafi się rozwinąć i w pewnym momencie staje się naprawdę, naprawdę skomplikowana.
Potrafi dostarczyć dużo, dużo, dużo zabawy, jeśli ktoś lubi tego typu rzeczy. Ja osobiście chyba wolę, żeby oprócz produkcji coś jeszcze było. Jakaś eksploracja albo walka, tak jak jest choćby w Satisfactory. Dobra, tak wygląda nasza fabryka po paru poziomach zdobytych. No, wszystko się mocno komplikuje i za każdym razem dostajemy nowe zlecenie na nowy surowiec, którego do tej pory nie produkowaliśmy i musimy je zrealizować. No dobra, musimy mieć niebieskie, jasno-niebieskie, to są gwiazdki jakieś. Żeby mieć jasno-niebieskie gwiazdki, potrzebujemy surowca, gwiazdki. Załóżmy, że te mogą być. I koloru. O, tutaj mam zestaw obu. Mam i gwiazdki. Tych gwiazdek potrzebuję naprawdę dużo. Kiedyś mam gwiazdki, potrzebuję teraz koloru. Mam ciemny niebieski. Żeby mieć jasny niebieski, muszę wymieszać dwa kolory. I proszę bardzo. Praktycznie jesteśmy. I gwiazdki to. I to będzie wychodziło z tego pokolorowane gwiazdki. I teraz tylko tak 800 razy. 800 takich. A wychodzą dość <laughs> niezbyt im się śpieszy. No więc gra potrafi wciągnąć, jest też taka mało wymagająca. Swoją drogą, to ciekawostka. W tę grę można grać w przeglądarce. Można wejść na stronę, jeśli się posiada tę grę na Steamie, można wejść na stronę Shapez.io chyba, no, na główną stronę gry, zalogować się na swoje konto Steam i odpalić grę w przeglądarce. Więc jak ktoś ma tę grę, lubi ją, ma ochotę zagrać na przykład, bo ja wiem, w pracy, to ma okazję. <laughs> Zwłaszcza, że gra nie wymaga naszej atencji cały czas, bo po prostu się dzieje. No, tak czy inaczej jest to taka prosta gra, no powiedzmy, że logiczna do pewnego stopnia. Fanom tworzenia linii produkcyjnych i optymalizowania ich, no to się spodoba. Chociaż jak na mój gust, ja wolę jednak, żeby gra miała jakiś taki dodatkową jakiś taki element, dodatkowy poziom, oprócz tylko tworzenia, bo tutaj tworzymy nieskończoność, tak? No, a skończy nam się poziomy. Tak czy inaczej, ja chyba mogę polecić dla osobom, które lubią spokojną rozgrywkę i taką wysiłek logiczny, tak, i tworzenie węzłów produkcyjnych, bo naprawdę to się rozrośnie jeszcze, naprawdę, no jeszcze rozrośnie się.
<clears throat> Więc z mojej strony to chyba wszystko. Chciałem podziękować wszystkim serdecznie za uwagę i muzyka.